Polityczna burza po doniesieniach o rzekomym spotkaniu liderów. Współpracownik telewizji Republika Krzysztof Puternicki twierdzi, że pod koniec sierpnia w Trójmieście doszło do tajnych rozmów Sławomira Mentzena z Donaldem Tuskiem. Puternicki opublikował tę informację w serwisie X, powołując się na źródła blisko związane z Konfederacją, które miały być zniesmaczone sytuacją. Według jego relacji w trakcie spotkania premier Tusk miał zaoferować Mentzenowi fotel marszałka Sejmu. Miała to być rzekomo propozycja związana z wcześniejszym wypowiedzeniem posłuszeństwa przez Szymona Hołownię. W rozmowach miał także uczestniczyć minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski. Co więcej, organizatorem spotkania miał być Artur Dziambor, były polityk Konfederacji. Puternicki twierdzi również, że o całym zdarzeniu na początku września został poinformowany Jarosław Kaczyński. Wpis wywołał falę ostrych zaprzeczeń ze strony Konfederacji. Jeden z liderów partii, Krzysztof Bosak, zareagował natychmiast. Stwierdził, że trzeba być wyjątkowo nierozgarniętym, by uwierzyć w tę historię. Nazwał ją kłamstwem i dodał, że podobne zmyślone historie krążące po Warszawie słyszał już wiele tygodni temu. Równie stanowczo odpowiedział sam Sławomir Mentzen. Użył słów zwykłe pisowskie kłamstwa. Cała historia jest zmyślona od początku do końca, nie ma tu słowa prawdy. Odniósł się też ironicznie do rzekomej propozycji fotela marszałka. Stwierdził, każdy z mojego otoczenia wie, że funkcją marszałka to musieliby mi grozić, a nie przekupywać. Wolałbym już chyba trafić za teracę do aresztu, niż zostać marszałkiem. Głos zabrał także rzekomy organizator Artur Dziambor. Uznał, że ktoś musi mieć mocną wyobraźnię, by mieszać go w negocjacje Tuska z Mentzenem, który, jak przypomniał, wyrzucił go z polityki. Dziambor zapewnił, że nigdy nie rozmawiał z Donaldem Tuskiem. Dodał, że ostatni bezpośredni kontakt ze Sławomirem Mentzenem miał w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Skwitował to słowami: podczas rozmowy oznajmił mi, że właśnie zakończyło się moje posłowanie. Kolejnych rozmów z nim nie planuję. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie Państwo na natemat kropka p l i w naszych innych filmach.